No i witam, witam moi drodzy, Wszędobylska samochwała jest na Gran Canaria. Jesteśmy w naszym hotelu Grand Field. Takie tutaj są fajne wodospadziki, kaskadziki z rybkami, pierdółeczki. No niestety pogoda was, nas, wa, nas, was, nas nie rozpieszcza. Zobaczcie, jakie ciemne chmury brzydkie, ale jest tęcza. Nie wiem, czy ją widać, czy nie, ale może troszeczkę tam w oddali widać tęczę. Zapowiadają, że ma padać i pada. Jak zobaczycie, jest leje, chciałam powiedzieć, ja muszę zmykać. O Jezu, w momencie, rany, niesamowite. W momencie lunęło. Uf. No i jestem mokra. I tu jest daszek, ale tam muszę zmykać, bo tam już daszku nie ma. A leje? Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. Ale wszyscy uciekają. No i chciałam wam pokazać, chciałam wam pokazać rybki, ale wam nie pokażę. Co? Co?
Nie widziałaś? Taka piękna zora się pokazała.
Widziałam.
Aha, widziałaś.